Piotr Łuczak, dzień dobry Państwu, zapraszam Was na kolejny odcinek programu Turystyczna Wielkopolska. Musicie przyznać, że to dość niecodzienne, że dopiero w trzecim sezonie i po nagraniu kilkudziesięciu odcinków naszego programu dziś będziemy opowiadać o Poznaniu. Odwiedzimy dziś stolicę Wielkopolski. Opowiemy o mieście pełnym historii, wyjątkowej architektury i smaków, które potrafią oczarować każdego. Będzie ciekawie, bo pokażemy miejsca, które kryją niejedną opowieść i będzie smacznie, bo nie zabraknie kulinarnych przystanków. Gotowi na wspólną jesienną podróż po Poznaniu? Mam nadzieję, że tak. A ty, Krzysiu? No to łap kasztana i lecimy. Brawo! Odwiedzimy urokliwy Ostrów Tumski, poznamy tajemnicę katedry, zajrzymy na pobliską Maltę oraz Stary Rynek. Przy tym zgłębimy historię powstania wielkopolskiego, a to wszystko w iście smacznym wydaniu, bo ugoszczą nas restauracja Tumska, tu i teraz Bistro and Cocktail, a także zagościmy w klimatycznym American Dream Club. Zapraszamy. Naszą podróż rozpoczynamy od spaceru po Ostrowie Tumskim. To najstarsza i jedna z najpiękniejszych części Poznania. To miejsce, w którym rodziła się historia Polski. Spacerując wśród zabytkowych murów i malowniczych zakątków można poczuć wyjątkowy klimat dawnych wieków. To tutaj wznosi się majestatyczna katedra poznańska, a otoczenie zieleni i rzek sprawia, że to idealne miejsce na spokojną, inspirującą wizytę. Tuż za mną znajduje się Brama Poznania. To miejsce, które przygotowuje do bliższego poznania Ostrowa Tumskiego. Odnajdziecie tam wszelkie informacje o dziedzictwie poznańskiej wyspy. Tak sobie spacerując po okolicy sprawdzimy, co oferuje tak pięknie zlokalizowana, a jakżeby inaczej, restauracja Tumska.
Restauracja ma dobrych kilka lat. Zawsze jest serwowana kuchnia wielkopolska i staropolska. Mamy wielu stałych gości, którzy przychodzą cały czas na te same dania. Czernina, żur, kaczka, szagówki bądź w nietypowy sposób zrobiona pyra z gzikiem. Zdecydowanie chcieliśmy się odznaczać typową polskością ze względu, że jesteśmy w najstarszej części Poznania. Chcieliśmy jednak to jeszcze dodatkowo zaakcentować i podkreślić urok tego miejsca poprzez podawanie regionalnych dań. Wielkim atutem tej restauracji jest położenie. Cały kompleks Ostrowa Tumskiego wiąże się z historią tego miasta, z naszymi pierwszymi władcami Polski i dlatego też warto przyjść na spacer, na czas spędzony z rodziną, z przyjaciółmi, pozwiedzać, dowiedzieć się troszeczkę o historii Poznania i o naszej kolebce Polski, a także spróbować nowych, fajnych smaków, które od wielu, wielu tysięcy lat istnieją, tak na dobrą sprawę.
Krzysiu, chodź, pokażę Ci Przepiękną pyrę z gzikiem. Słuchajcie, naprawdę warto odwiedzić tę restaurację. Kaczuszka była naprawdę przepyszna, a pyra z gzikiem wygląda jak milion dolarów. A my teraz zabieramy Was kilka metrów dalej. Znajdujemy się przed Bazyliką Archikatedralną Świętych Apostołów Piotra i Pawła. To właśnie ta katedra jest sercem Ostrowa Tumskiego. To jedna z najstarszych świątyń w Polsce i miejsce szczególne, bo tutaj spoczywają pierwsi władcy naszego kraju. W podziemiach znajdują się groby Mieszka I i Bolesława Chrobrego, a także sarkofagi innych książąt i biskupów. Stając w tej świątyni mamy poczucie, że jesteśmy w miejscu, gdzie rodziła się polska państwowość. A teraz zejdziemy do podziemi katedry, miejsca, które naprawdę robi wrażenie. To tutaj zobaczymy najstarsze fragmenty świątyni, pamiętające czasy pierwszych Piastów. Kamienne mury sprzed ponad 1000 lat przeniosą nas do początków chrześcijaństwa w Polsce, a obok nich znajdują się groby władców, którzy tworzyli fundamenty naszego państwa. Spacer w tych podziemiach to wyjątkowa podróż w czasie, prosto do źródeł naszej historii. Jeśli zwiedziliście Ostrów Tumski, warto potem wybrać się na pobliską Maltę. Nazwa pochodzi od Joannitów, którzy osiedlili się tutaj w 1187 roku. Zakonnicy założyli przy rozwidleniu dróg na Śrem i Giecz szpital z przytułkiem dla wędrowców. A jeśli chodzi o wędrówki i aktywność sportową, Malta daje olbrzymie możliwości. To właśnie tutaj odbywają się prestiżowe zawody wioślarskie i kajakarskie. Jest tutaj też całoroczny stok narciarski, tor saneczkowy, minigolf czy park linowy. Jeśli już zdecydujecie się na jakąś aktywność, to potem możecie wybrać się do fantastycznych term maltańskich lub odwiedzić nowe zoo. Powoli żegnamy się z tą częścią Poznania, ale na koniec chcielibyśmy Wam przypomnieć albo powiedzieć tym, którzy w Poznaniu jeszcze nie byli, że żegnając się z Maltą warto wsiąść do kolejki maltańskiej, która zabierze Was prosto do nowego zoo, o którym już wcześniej wspominałem. Skorzystajcie z tej atrakcji, bo naprawdę warto. Teraz przenieśliśmy się na stary rynek, tętniące życiem serce Poznania. Kolorowe kamieniczki, urokliwe zaułki i fantastyczna atmosfera. Te wszystkie rzeczy sprawiają, że to miejsce, zwłaszcza po remoncie, zachwyca o każdej porze dnia. Ale największa atrakcja czeka codziennie w południe, kiedy na tej wieży ratusza pojawiają się słynne poznańskie koziołki. To tradycja, która od wielu lat przyciąga tłumy turystów i zawsze wywołuje uśmiech. Stary rynek bez koziołków to po prostu nie byłby ten sam Poznań. Legenda mówi, że podczas budowy ratusza dwa koziołki uciekły Z kuchni i wdrapały się na wieżę, gdzie zaczęły się trykać ku uciesze mieszkańców. Od tamtej pory każdego dnia w południe pojawiają się na wieży, przypominając o tym zabawnym wydarzeniu. Dobrze, Krzysiu, troszkę pospacerowaliśmy po tym naszym starym rynku. Na co ty byś miał teraz tak ochotę tu i teraz?
Może jakiś stek albo pyzy faszerowane kaczką.
Albo pyra z gzikiem?
O!
No to może tu i teraz zapraszamy Was do restauracji Tu i Teraz.
Tu i teraz, bo tak stwierdziłam, że ta nazwa jest tu i teraz po prostu. Fajna, chwytliwa, taka ciekawostka w ogóle, że jestem tutaj najstarszą restauratorką na Starym Rynku, bo okazuje się, że jako właścicielka jestem 25 lat na rynku poznańskim. Nie ma takiej restauracji, gdzie jest ten sam właściciel. Ja zostawiłam moje danie takie z hiszpańskiej restauracji, steka z polędwicy polskiej, zaznaczam. Mamy z polskiej polędwicy wołowej tego steka, gdzie miałam to od początku tutaj, w tej restauracji, taka nasza praktycznie perełka. Jest to stek z polędwicy wołowej, on jest podawany na żeliwnej patelni, skwierczący pieprzu gruboziarnistym i na to masełko. Poznań to pyra, a więc dołożyliśmy w związku z tym, że polska kuchnia, to zmieniliśmy to, żeby dodać pyry, takie małe w skórce maślane ziemniaczki i to zostawiłam po prostu, bo to jest z nami cały czas i to jest takie moje, nasze tutaj. Prowadziliśmy teraz polską kuchnię, a więc mamy takie nasze danie polskie tutaj, gdzie nie ma w okolicy. To są, gdzie sami robimy, pyzy faszerowane kaczką, bardzo fajne danie i kleks taki żurawinowy dla ludzie chwalą, wracają goście. Niektórzy specjalnie przyjeżdżają na te pyzy, a więc fajnie.
No to tu i teraz, czyli w Poznaniu, pyra z gzikiem. A na tego steka gorąco Was zapraszamy. A my tymczasem kończymy ten koktajl Wygnani z raju i zapraszamy Was kilkadziesiąt metrów dalej. Na rynku znajduje się Muzeum Powstania Wielkopolskiego, jedynego zwycięskiego powstania w historii Polski. To miejsce, które przypomina o bohaterskich wydarzeniach sprzed ponad 100 lat. Wystawy, pamiątki i multimedialne prezentacje przybliżają nam historię powstania, odważnych ludzi i ich walkę o wolność. To przystanek obowiązkowy, by zrozumieć, jak ważna była Wielkopolska w kształtowaniu dziejów Polski.
Jesteśmy w samym centrum miasta Poznania. Jesteśmy w zabytkowym budynku z końcówki XVIII wieku, w budynku Odwachu, gdzie mieści się w tej chwili Muzeum Powstania Wielkopolskiego. Pokazujemy historię zwycięskiego powstania. Na to trzeba za każdym razem zwracać uwagę, zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego, w którym pokazujemy na dwóch poziomach upadek Rzeczypospolitej I, tak, rozbiory, zabory, powstania.
Te wcześniejsze niż nasze, pierwszą wojnę światową, no i później pokazujemy oczywiście zwycięskie powstanie wielkopolskie. My musieliśmy sobie to naszą ziemię wywalczyć krwią naszych pradziadów. Można przymierzyć mundur, można przymierzyć czapkę, można wziąć broń, można sobie zrobić zdjęcie. Jest to duża atrakcja, zwłaszcza dla młodszego pokolenia. Mamy tutaj pana Patryka, który akurat prowadzi zajęcia edukacyjne dla dzieciaków, także od czasu do czasu też mamy tutaj osoby, które ubierają się w mundury powstańcze i to zawsze, zawsze robi wrażenie. Mamy tutaj obcokrajowców, których zawsze serdecznie witamy, którym staramy się czasami opowiedzieć tą historię. Taka pierwsza rzecz, która się bardzo często rzuca w oczy, po co wam to powstanie w grudniu, skoro 11 listopada odzyskaliście niepodległość? Mamy mapę, na której pokazujemy, jak to wyglądało. Wtedy próbujemy wyjaśnić im, że jednak Wielkopolska nie była wolna 11 listopada i trzeba było chwycić za broń po to, żeby w lutym wolna już była, a ostatecznie po traktacie wersalskim.
Troszkę dzisiaj pospacerowaliśmy po Poznaniu. Na zakończenie dzisiejszego dnia przenosimy się do American Dream Club. Wcześniej pod papugami. To tutaj atmosfera łączy nowoczesny styl z muzyką i klimatem idealnym na wieczorny relaks. To tutaj można odpocząć po całym dniu zwiedzania i poczuć tętno poznańskiego życia nocnego. Zapraszamy.
Przez 30 lat realizowaliśmy z Zefirynem taki swój amerykański dream. Miałam wtedy z Zefirynem takie marzenie, żeby na każdej ulicy w Poznaniu stał Jeep albo Chrysler, albo Dodge. Przez 12 lat byliśmy pierwsi w kraju w sprzedaży tych samochodów. I po 30 latach w sumie stwierdziliśmy, że teraz zrobimy coś dla siebie. No i doszliśmy do wniosku, że zrobimy po prostu klub muzyczny. Chodziło również o to, żeby było dobre jedzenie, żeby była fantastyczna muzyka.
My chcemy ich wyciągnąć z domu, powiedzieć tak, nie spędzaj niedzieli w domu, przyjdź do nas, zabaw się, bądź nie siedź z pilotem na kanapie. To jest nasze wezwanie. Częściej odpowiadają na to wezwanie kobiety, o dziwo, to mnie zawsze zastanawia, brać udział w życiu kulturalnym, posłuchać muzyki, no tak jakby przewaga jest kobiet. Mamy fajny bar, jak Państwo tu widzieliście. Uznaliśmy, że jednak do koncertu się ładnie napije koktajlu, jakieś drinki, żeby to uprzyjemnić sobie życie.
Wszyscy kompozytorzy, muzycy amerykańscy, oni, gdyby nie American Dream, my byśmy o nich w ogóle nie wiedzieli. Dzisiaj my ich gramy i w ogóle epatujemy ich nazwiska i ich muzykę. Mi zależy na tym, żeby ludzie, którzy tu przychodzą, żeby mieli odwagę marzyć, żeby mieli odwagę realizować takie swoje marzenie, taki własny American Dream. Bo naprawdę ja zrealizowałam swój American Dream przez te 30 lat i dzisiaj Jak gdyby jest to kontynuacja powrotu do tej fantastycznej muzyki.
Ludzie nas dostrzegają jako Nowy Jork w centrum, w sercu Poznania, jako Manhattan, jako Broadway. Jak się pomyśli, że mamy palarnię cygar, że mamy instrumenty, które grają, tak, to jest taka atmosfera jak w amerykańskim klubie. American Dream jest właśnie takim Nowym Jorkiem w centrum Poznania, do którego serdecznie wszystkich zapraszamy.
Wyobrażaliście sobie kiedyś, że jesteście w Nowym Jorku, w knajpie, w której grają muzykę na żywo? Ja kiedyś tak. Co prawda w Stanach Zjednoczonych jeszcze nie byłem, ale American Dream Club sprawia, że naprawdę można tutaj poczuć się jak za oceanem. Koniecznie sprawdźcie to miejsce. Do zobaczenia na turystycznym szlaku.